Cześć wszystkim, jestem Siocher. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować porównanie, jak to będzie, jeśli będziemy trenować sobie trening swordami i jeśli to będziemy trenować sobie na Modified Grand Hulcie w Edron i chcę właśnie porównać te dwie metody, która będzie lepsza i która szybsza. No tutaj, znaczy może jak bardzo będziemy do tyłu, jeśli zrobimy ten drugi sposób niż ten pierwszy, no bo jak wszyscy wiemy, trenowanie tymi swordami do trenowania jest tutaj jak najbardziej najlepsze, ale z drugiej strony jest to drogie, bo tutaj 500 ładunków tego miecza kosztuje chyba ponad 200k czy coś takiego. Tutaj możemy te 50 ładunków, czy w sumie 100 ładunków odebrać z dziennych nagród w którymś tam dniu przedostatnim, więc tutaj zrobimy sobie porównanie, ile wbijemy w ile i potem zobaczymy, ile wbiliśmy na tym Modified Grand Hulcie. Znaczy, niestety, żeby się tam dostać, potrzebujemy questa, ale to o tym później. No i tutaj mamy już te 50 te mieczy. Ja tutaj mam skilla w tym momencie 23-19. No i zobaczymy, ile wbijemy w ile. Damy start sobie stoperka i zobaczymy, ile nam zajmie to spalanie tych mieczy ze 100 ładunkami. Według moich informacji, gdybyśmy mieli 500, no to około 17 minut chyba wychodzi spalanie tutaj takiego miecza z 5, jeśli mamy tam 500 ładunków, ale my tutaj mamy tylko stówkę, więc to powinien być moment. Ja tutaj nic nie będę przewijał. Zostaniemy sobie. Oczywiście na Sworda tutaj. Czy musimy patrzeć? Tutaj mamy dalej 50 ładunków. On tam bije? Czy nie bije? Aha, nic nie bijemy jeszcze. To poczekajcie, damy sobie stop, bo nic nie bijemy. Może teraz, cyk. Aha, bo jest używana. Ja nie mogę tego użyć, jeśli ktoś to używa. No to będę chamski, to go spuszuję. Nie da się go spuszować. Aha, no dziwne, dobra, no to inaczej to zrobimy. Myślałem, że tak się da, ale to staniemy sobie tutaj w takim razie i tutaj spalimy te miecze. Tu może więcej osób z tego korzystać. No i uwaga, spalamy. Załączamy. No i sobie zaczekamy tutaj chwileczkę. Zobaczymy, ile nam procent wejdzie. Wiadomo, tutaj wejdzie nam więcej przez te 100 ładunków w tym czasie, niż gdybyśmy trenowali na Modified Grand Hulcie w Edron. No i ja to sobie ostatnimi dniami sprawdzałem, jak tam w ogóle skillować, jak ktoś tam da, jak ktoś tam mniej więcej robi. Dokończyłem sobie questa kilka tygodni temu, bo byłem przy 9. misji, musiałem jeszcze tam trochę dokończyć, żeby tam było do końca, żeby mógł wejść przez te drzwi z czerwoną klamką.
No i co się okazało, niestety knife'em nie da rady tam skillować. Mimo że mamy ponad setne skille, to on ma 1500 HP, 90% odporności ma na wszystkie żywioły. Więc no tam są trzy takie moby, kilka osób tam jest, więc no spokojnie dam radę to tam bić sobie lekko i skillować na tym, no i nikomu to nie przeszkadza, bo są tylko trzy, prawda, więc to nawet gdy zabijemy jednego, to za chwilę zrespi się drugi i dalej są trzy albo tam dwa, więc tam, że będzie dużo osób, to raczej nie przeszkadza. No ale sprawdzałem to i niestety hity nie wchodzą knife'em, jeśli sobie go założymy, to jest ten nożyk, którym się zawsze skillował na tym niskim levelu, na tych na przykład formach czy czymś innym. Jeśli ktoś sobie tam skillował na darmowym koncie, no niestety knife nie działa. Próbowałem sobie potem innego miecza, na przykład jakiegoś short sworda, jakąś ratanę, no niestety short sword i ratana też nie były jakoś fajne, żeby tam, bo dalej hity nam nie wchodziły. Pamiętajmy, żeby hit weszedł, musi być taki żółty promień dookoła, a wyskakiwała mi chmurka, czyli po prostu ja nie trafiłem. Miałem za słabą broń. No i w końcu stwierdziłem, że wezmę sobie Fire Sworda. No i tym Fire Swordem faktycznie już się da bić, bo atakujemy go za 3, za 2, za 5. No, także to takie hity wchodzą, no ale skill też, więc Fire Swordem jak najbardziej myślę można sobie tam skillować i zaraz wam to zademonstruję. Z tych moich obserwacji, kiedy tam stałem, zauważyłem, że palkowie na 600 levelu też tam expią, znaczy skillują i tam inne levele też. No i biją sobie chyba z Viper Starów, jak dobrze kojarzę. Nie, nie Viper Starów. Biją sobie oni z Relay Starów oni biją, o, bo to ma 64 psychikala i 2 od ognia, czyli biją sobie z tego, dlatego na markecie są prawie po stówkę skupywane te gwiazdki. No i właśnie mi się wydaje, że do tego ludzie to wykorzystują, żeby sobie po prostu tam skillować. Nie wiem, ile tam stówka im wystarczy na ile. Tam wiadomo, trzeba się ruszyć raz na 15 minut, żeby cię nie wylogowało, ale nie ma tam możliwości, żeby ktoś cię jakoś zabił, bo nie ma tam potworków, które mógłby ci ktoś nalurować, więc jak najbardziej, gdy ktoś nie ma czasu, gdy ktoś jest czymś zajęty w domu, czy coś tam na komputerze pracuje, tam załóżmy w domu zdalnie, no to jak najbardziej jak nie ma czasu grać w Tibie, no to sobie może z nudów chociaż tam postać i wbić te tam 5% w ileś tam minut, nie? Jak jest zajęty. O, tutaj już straciliśmy stop. Te 100 ładunków zajęło nam no, lekko ponad 3 minuty czasu. I zobaczmy, ile wbiliśmy procent. Mieliśmy tutaj 29,19. Ja sobie otworzę kalkulator. 29, znaczy 23,19 I tyle mieliśmy, a zobaczymy sobie, ile wbiliśmy. Za starych czasów nie było możliwości zobaczenia sobie tutaj na te staty. Znaczy może i było, ale można było zobaczyć tylko, że było 23% i mimo, że tam na przykład na tam darmowym koncie czy na czymś innym skillowaliśmy, staliśmy na 2 godziny czy tam godzinę, to na przykład po tej godzinie dalej mieliśmy te 23, mimo że tak naprawdę te procenty tam się wbijały, ale tego nie było widoczne. A teraz już to mamy widoczne i dowiedzieliśmy się, że mamy 23,12. 20, czyli to będzie minus 23,12. No i wbiliśmy tutaj 0,07% przez te 3 minuty. No to myślę, że spoko. 0,07, czyli tu sobie już możemy napisać wbite 0,07, 0,07% w 3 minuty. Tu możemy sobie jeszcze napisać w 3 minuty 19 sekund. Tak załóżmy, bo tam się trochę spóźniłem. Wiadomo, ale to tam mniejsza z tym. No i tyle wbiliśmy przez te 3 minuty. To teraz zobaczmy, ile wbijemy w ten czas na tym Grand Hulcie. W Edron już tam sobie lecimy, tylko w depozycie musimy sobie zabrać Fire Sworda. No i zobaczymy, jaka będzie prawda. Może wbijemy chociaż 0,02, jak dobrze pójdzie. Tutaj gdzieś mieliśmy tego Fire Sworda. Ja sobie tam, jeśli pracuję na popołudnie, no to tam sobie rano trochę pogram w Tibie, a potem na przykład jak już muszę gotować obiad, czy tam się czym zająć w domu przed pracą, no to sobie właśnie tam ustawiam się, bo i tak nic nie robię, jestem w domu zajęty, więc na chwilę sobie go tam daję, na te, nie wiem, pół godzinki, może troszkę więcej i zawsze coś mi tam skilla wleci. To idziemy sobie już to sprawdzić, ile wbijemy. Ja to mogłem też kupić miecz na 500 ładunków, ale to w sumie żadna różnica, wystarczy mi te 100 ładunków, bo tu po prostu byśmy dłużej stali i dłużej byśmy wbili skilla. A tak naprawdę chodzi o porównanie, ile wbijemy w ile, prawda? Więc o tym nam najbardziej zależy. Ja sobie tutaj już zesetuję mój licznik i lecimy tutaj Fire. Aha, nie da się przejść. Ktoś bombę rzucił. No tutaj jeśli ktoś by chciał wejść, no to niestety będziemy musieli wykonać bardzo trudnego questa. No, dlatego NPC-ka, co tutaj stoi, 12 misji jest, czy tam nawet więcej. I tutaj możemy oswoić potem tego Grand Hultsa. Tutaj przechodzimy. Nagroda jest w tej skrzynce, jak coś tutaj. Jak widzicie, stoi już kilka osób. Ja sobie zawsze Knightem starałem się jakoś tak robić, żeby go tutaj wbić. Spróbuję go najpierw zamknąć tutaj, tam gdzie chcę. O.
A, chyba mi się nie uda. Żebym nie musiał z nim biegać, bo zawsze tak ustawiałem. No dobra, i startujemy z czasem. Zobaczymy, ile wbijemy. Mamy tutaj wbite. Jest 23:12 w tym momencie. 23:12. Skill 2. 23:12. I tu sobie możemy to dać do porównania. O, 12 miało być, tak? Nie 13. No i czekamy sobie do tych 3 minut 19 sekund. Ile wbijemy. No tutaj możemy go dość długo bić. Jak widzicie, już tutaj RP-kowie biją z tych starsów. Widać nawet, że ona leci. Aha, tylko mamy złego miecza założonego, ok. Teraz tego, bo za szybko go bijemy. No jak mówiłem, on ma 1500 HP. Więc spokojnie możemy go bić i możemy go nawet na full ataku bić. Albo nawet na full defie. To chyba już nie ma znaczenia. A, jednak ma, dobra, na full ataku go bijemy. I bijemy tak po jeden właśnie. Po 2, po 3, max po 5. Tutaj go bijemy, no i dalej sobie czekamy. Jeszcze nam nie minęły te 3 minuty. Wiadomo, na tym niższym levelu jeszcze jest jedna możliwość skillowania na tym, załóżmy 80 levelu. Od 80 levela możemy wejść jeszcze w jedno miejsce. I tam też jest potworek do skillowania, taka świnka na Warzonach 1, 2, 3. Bigfoot Burden Questie jest takie zadanie na karmienie świnki. I ta świnka też ma 90% odporności na wszystkie ataki, tak samo jak ten Grand Hulls, tyle tylko, że ona ma chyba 250 HP, a ten ma 1500. No i minus jest taki, że tam ci ktoś może nalujować potworki, więc niespecjalnie możesz sobie tam awczyć, a tutaj jak najbardziej można sobie awczyć. Także to jest taki minus. Ja już może nie będę pokazywał tej miejscówki, ale może jak tam chcecie, to może wam pokażę, gdzie to jest, ale no nigdy tam nie skillowałem na tym, chociaż kiedyś widziałem na streamie, jak tam byłem, że ktoś tam skillował, no jest to pewnie jakiś pomysł dla tych, którzy nie mają dostępu tutaj, ale no tak jak mówię, trzeba pilnować sobie tego miejsca, bo tam ci ktoś może nalujować potworków, a tutaj no nie ma możliwości, że ktoś zabije. Dobra, jeszcze sobie czekamy, zobaczymy, jak bardzo będziemy do tyłu. Druga minuta. Te 100 ładunków to nam troszkę zeszło. Mogłem nawet na jednym mieczu to zrobić. Ale to już dostałem dwa, to chciałem te dwa spalić, żeby nie było.
I za chwilkę już będzie koniec. My cały czas bijemy na full ataku tego Grand Hulca i tak jak widzicie, nie zawsze ci ten hit wejdzie. Ale jednak bijemy tutaj po 6, po 3. No tu trzeba niestety trochę wystać. Nie wiem, ile wbijemy w godzinę, ale zobaczymy, ile wbijemy przez te 3 minuty, bo nawet niekiedy się ktoś pytał, ile tutaj wbiłem procent w jakim czasie. O, uwaga, zaraz będzie 3 minuty 19 sekunda. I zaraz sobie zatrzymamy czas i zobaczymy, ile wbiliśmy. 3 minuty 19 sekunda, dobra. 18 i 19, ok, zatrzymujemy. Tutaj też dajemy stopa, ja sobie na chwilę wyjdę. No i było tutaj 23, 12. No i zobaczymy, ile wbiliśmy w 3 minuty. No i patrzymy. Wbiliśmy tylko z 0,01% przez te 3 minuty. No to jesteśmy 0,06% do tyłu przez te 3 minuty. No to tutaj macie porównanie, jak bardzo jest to nieopłacalne. Wbite 0,01 w 3 minuty 19 sekund. No i tak by to wychodziło. Takie jest porównanie ode mnie, jeśli o to chodzi. Znaczy, no tak jak mówię, jeśli ktoś tutaj nie ma czasu na granie, no to tak najbardziej może się to ustawić i sobie tutaj bić te moby. Chyba że ktoś faktycznie kasy nie ma. Ja tutaj widziałem, no nawet na 170 level na filmikach na YouTubie tutaj wchodzą, więc jak macie, myślę, jakąś dobrą ekipę, która wam to pomoże ogarnąć, no to jak najbardziej tutaj sobie możecie wejść i skorzystać z tego i sobie w wolnych chwilach, czy tam jak jesteście zajęci, sobie skillować. Tutaj mogę wam pokazać jeszcze tą jedną miejscówkę na Warzonach 1, 2, 3, gdzie jest ta świnka. No ale tak jak mówię, 80 level minimum, żeby tam wejść. Nie musimy tam, znaczy musimy tam zrobić dostęp, żeby się dostać tam bardziej do tego, żeby odblokować sobie i depozyt, i tamte misje. Także musimy taki wstęp jakby sobie tam przejść. Ale tak jak mówię, no ta świnka ma 250 HP. Jest ich tam dużo, ale no tak jak mówię, można je zablokować parcelami, ale no trzeba sobie pilnować, żeby ci nikt nie nalurował potworków, bo jak ktoś zauważy, że tam skillujesz, no to faktycznie pewnie pomyśli, że nie jesteś koło kompa, no i mogą się nalurować potworków, co wiąże się z tym, że możesz paść. Także potworek jest tutaj, minimum 80 level, żeby tutaj wejść. No i na tej śwince też możemy sobie założyć tutaj tego Fire Sworda.
No tutaj są parcele, to nawet jak chcemy, to możemy sobie ją jakoś tutaj zablokować, ona idzie za nami. Tak jak widać, ją bijemy po 7 na full defie. Możemy sobie nawet tak stać i ją bić. Tutaj możecie nawet próbować wziąć może jakąś mniejszą broń, ale no myślę, że ten Fire Sword też jest ok. Tylko tak jak mówię, no ona ma tylko 250 HP, więc szybciej ją zabijemy, także nie za bardzo opłacalne jest tutaj to skillowanie. Według mnie. Niestety. I tak jak mówię, no tutaj mogą wam nalurować potworków. Także tylko chciałem wam pokazać tą miejscówkę. Jak ono tutaj wygląda. No także ode mnie byłoby na tyle chyba w takim odcineczku porównywującym skillowanie. Także macie porównanie, ile wbiliśmy w ile, gdzie i jak. Także tutaj dajcie znać wy jak skillujecie w tej grze. Wiadomo, jak ktoś ma dużo kasy, chce inwestować, no to wiadomo, można tutaj zainwestować, ale trzeba się z tym liczyć, że jeśli ktoś inwestuje w skille, no to załóżmy tam wydał 8 milionów na te skille, na te treningowe miecze, czy tam różdżki, a potem padł, no to niestety to się może wiązać ze stratą, bo pewnie to, co wbiliśmy, to stracimy. Więc to też nie jest takie fajne, więc no. Ja tam bym jednak polecał, jeśli macie jakiś wolny czas, czy tam jesteście zajęci w domu, a możecie sobie załączyć Tibijkę, no to jak najbardziej udać się na Edron i po prostu tam stać. Raz na 15 minut podejść do kompa i się ruszyć w prawo, lewo, żeby was nie wylogowało, bo nawet na tym chyba Chess Opponent, chodzeniu za potworkiem, chyba i tak by nas wylogowało. Nie jestem do końca pewien, ale myślę, że i tak by nas raczej wylogowało, bo to ty masz się ruszyć, a nie jakby map klikiem iść, także prawdopodobnie trzeba sobie tego pilnować, ale to na 100% nie jestem pewien, czy tak to działa, ale raczej tak. Więc to wy się musicie ruszyć, a nie, że tam postać sama wam się ruszy. Także ode mnie na tyle w tym krótkim odcineczku. Dzięki za oglądanie i spotykamy się w kolejnych odcinkach albo na streamach z Tibijki. Do zobaczenia, pa pa!